Tym razem pokażemy Wam dyscyplinę, która w dobie równouprawnienia i równości obu płci rozwija się bardzo dobrze. Jest to korfball, czyli dyscyplina, w której zarówno mogą w jednej drużynie rywalizować ze sobą i kobiety, i mężczyźni.
Korfball to koedukacyjna gra zespołowa, która może przypominać koszykówkę, ale uwierzcie nam, że to tylko pozory.
Holendrzy byli prekursorami gry w korfball i, i, i stąd znalazł się tutaj w Polsce pan Fiedor z Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie. Był kiedyś, ładnych parę lat temu, prawie trzydzieści lat temu w Holandii na takich obozach dokształcających dla nauczycieli wychowania fizycznego i on stamtąd e, przywiózł właśnie korfball do Polski i stopniowo od początku lat osiemdziesiątych korfball zaczął się rozwijać, aczkolwiek no, do, mimo tylu lat funkcjonowania w Polsce jednak jesteśmy niszową dyscypliną. Przede wszystkim możemy pokazać tu we Wrocławiu i w Polsce w ogóle korfball na bardzo wysokim poziomie, niespotykanym i chyba nigdy więcej tego nie, nie zobaczymy. Zobaczyć najlepsze zespoły na świecie to jest unikatowa y, możliwość i to jest niesamowita możliwość do promocji korfballu tutaj we Wrocławiu, ale nie tylko we Wrocławiu, w Polsce.
Główna różnica jest taka, że są to mieszane drużyny i, i to wyróżnia korfball, że są faceci i dziewczyny w jednej drużynie. Poza tym nie można kozłować, ani biegać z piłką. Dwutakt jest niedopuszczalny, można zrobić jakby półtorej kroku. Nie ma tablicy przy koszu, kosz jest ustawiony na słupie na wysokości trzy i pół metra. Boisko jest większe, bo dwadzieścia na dwadzieścia wynosi jedna połowa. Od tego sezonu podobieństwo do koszykówki jest dodatkowe, bo są cztery kwarty, cztery razy dziesięć minut, więc myślę, że to dodaje jeszcze uroku korfballowi, ale do tej pory to było dwa razy trzydzieści. Igrzyska Sportów Nieolimpijskich World Games będą ważną imprezą we Wrocławiu, ponieważ mamy tutaj dwie drużyny. Mamy silną drużynę, która w tym roku prawdopodobnie będzie miała mistrza Polski. I przede wszystkim mamy prawo gry w tym turnieju, bo do tej pory było tak, że pierwsza ósemka rankingu się kwalifikuje do tego turnieju, natomiast my jesteśmy na miejscu dziesiątym i jest to dla nas duża szansa, duże wyróżnienie, no i wyróżnienie dla samych zawodników, którzy mogą zagrać na takiej imprezie.
Wystartował program w szkołach, w gimnazjach, liceach i ci zawodnicy będą na pewno do nas z czasem przychodzić i na mecze, i może dołączą do naszej drużyny. Każda drużyna będzie mocna. No myślę, że poza naszym zasięgiem są dwie najlepsze, tak? Holandia, Belgia, trzecia również będzie ciężko, ale myślę, że pozostałe drużyny na pewno podejmiemy walkę godną tych zawodów.
Z uśmiechem na ustach kończymy grę w korfball, bo okazało się, że niektórzy tutaj mają większe predyspozycje, a niektórzy troszkę mniejsze. No ale polecamy wam tradycyjnie tą dyscyplinę sportu. Przynajmniej ja ją polecam.
Ja też zdecydowanie polecam y, korfball. Jest to dyscyplina bardzo wymagająca. Trzeba naprawdę się nieźle nabiegać i namęczyć, ale naprawdę warto. Koniecznie spróbujcie korfballu.